Słuchajcie, jestem na polu, na którym 2 czy 3 dni temu wykonywałem zabieg regulacji ochrony fungicydowej. Wybaczcie za warunki, za wiatr. Tak bardzo na szybko powiem wam krótką historię mojego życia i życia tego rzepaku. Może tak ustanę, nie wiem, to będzie lepiej, kucnę. O. Robiłem tu regulację. W międzyczasie przygotowałem przyniesione opryski i tak dalej, i tak dalej. Bo oprócz zabiegu regulacyjno-fungicydowego zastosowałem też mikro, dałem bor, dałem jakieś tam mikroelementy, ale w takich tam niższych wartościach, dodatkowo aminokwasy z agrosorbu. No i tak jak mówiłem wam, zrobiłem regulację, czy ten zabieg zrobiłem za pomocą Tilmora z dodatkiem CCC. A w międzyczasie, jak rozrabiałem sobie środki, to miałem taki dość poważny telefon, poważną rozmowę miałem telefoniczną. To na szczęście wszystko się, że tak powiem, skończyło po mojej myśli, <clears throat> ale na tyle to wszystko mi gdzieś tam zaabsorbowało, jak to się mówi. O, na tyle jakby tam nie myślałem o tym, co robię, tylko o tej rozmowie, że to, co miałem dać na 40 hektarów, dałem na 20. Dałem praktycznie na to pole. No myślałem, że będzie kiepsko. Na razie po tym czasie rzepak wygląda w miarę okej, chyba mu się tu nic złego nie stało. Jeżeli chodzi o regulację, no powiedzmy, jak to się ładnie mówi potocznie, troszkę go tam wciągnęło. Nie widać na liściach żadnych przypaleń. Jakiś, chociaż tu jest jakiś tam klapnięty liść, ale to może to być jakaś reakcja rośliny. Taki zwinięty liść. No mimo wszystko na to, co dostał razy dwa, być może coś tam jeszcze wyjdzie. Ale no myślałem, że będzie od razu widać, bo później jeszcze ciepło było dosyć, 20 parę stopni. Myślałem, że go przypierdzieli fest. Na razie widać, znaczy na razie nie widać, żeby coś tam mu się strasznego działo. Będę was ewentualnie informował, pokazywał wam, czy coś tu poszło nie tak. No, jak widzicie, no pole powiedzmy wygląda w ten sposób, więc <clears throat> no na razie nic się złego nie stało, ale pojechałem, wykonałem zabieg, podjechałem z drugim opryskiwaczem, podłączyłem sobie wąż, chciałem nalewać środki, patrzę, o kur...
No właśnie. Więc raz, że zabieg mega drogi, kosmicznie wręcz powiem drogi, to też dawki wystrzelone w sufit. Zobaczymy, może dopiero on wyrzuci po sobie jakąś reakcję, ten rzepak, ale jak nie, <laughs> to będzie można powiedzieć, że został bardzo dobrze zabezpieczony. No ale zobaczymy, jaki będzie dalszy przebieg tej uprawy, jak ona będzie wyglądała, ale no widzicie, jak można wpaść w rutynę i jak bardzo można sobie przez jakąś taką głupotę, wystarczyło przestać gadać przez telefon, a spokojnie sobie pogadać i to tak ten mówię, telefon był taki <laughs> niespodziewany i w trakcie byłem i tak kurde, zupełnie myślami uciekłem od tego, co robiłem, no i taki to był efekt, że pomyłka mogła srogo kosztować. No zresztą zobaczymy, co będzie, ale jak na razie nie wygląda to źle. Zobaczymy później.